Tata twardziel. A very tough dad.
Green traffic light turned straight to red. I hit my brakes and mumbled under my breath. His fries went a-flying and his orange drink covered his lap. Well, in my four-year-old said a four-letter word. It started with S, and I was concerned. So I said, son, now where'd you learn to talk like that?
Ramon był szkolnym twardzielem, ponieważ jego tato był twardzielem. Ramon was the school tough guy because his dad was a tough guy. Jeśli ktoś mu się sprzeciwiał, dostawał porządne lańsko. If anyone dared to disobey him, they received a good beating. No i tak było. Było, dopóki nie pojawił się Wiktor. Until Victor arrived, that was. Nikt nie powiedziałby, że Wiktor czy jego tata wyglądali jak twardziele. To byli chudzi, nie mieli żadnego umięśnienia. No one would have said that Victor or his dad looked like tough guys. They were skinny and had no muscles. Ale to właśnie Wiktor y, stawił się Ramonowi, kiedy Ramon podszedł do niego, żeby go wystraszyć. However, this was what Victor said to Ramon when Ramon went up to him to make him afraid. Cześć, nowy! Hey, new kid! Trzeba ci wiedzieć, że ja tu przewodzę i że ja tu jestem największym twardzielem. You should know that I am the leader and I am the toughest guy here. Może i jesteś tutaj głównodowodzącym, ale to ja jestem twardzielem. You might be the leader, but I am the toughest guy here. Wtedy właśnie Wiktor dostał swoje pierwsze lańsko. That was when Victor got his first beating. Drugie lańsko było, kiedy Ramon próbował zabrać pewnej dziewczynce kanapkę. The second was the day Ramon tried to take a girl's sandwich from her. Ta dziewczynka jest moją koleżanką, a ja jestem największym twardzielem w szkole. I ona ci nie da swojej kanapki. To były ostatnie słowa Wiktora, zanim poleciały ciosy od Ramona. This girl is a friend of mine, and I am the toughest guy in school. So she won't give you her sandwich, were Victor's last words before the blows started raining down on him.
Hey, Uh-huh.
Trzecie lańsko wydarzyło się, kiedy Wiktor nie chciał oddać Ramonowi swojej własnej kanapki. His third beating came when he didn't want to hand over his own sandwich. Twardziele tacy jak mój tata i ja nie kradną od innych. A to ty jesteś twardzielem? Tak odpowiedział Wiktor. Tough guys like my dad and me don't steal from others. And you are supposed to be a tough guy too? He replied. Wiktor był bity regularnie, ale ani razu się nie wycofał. Victor got hit regularly, but he never backed down. Jego odwaga wstawania w obronie wobec tych, którzy byli słabsi niż on, zaczęła imponować reszcie kolegów i koleżanek z klasy i wkrótce zyskał sobie dużo kolegów, koleżanek, którzy go naprawdę podziwiali. His bravery in defending those weaker than him began to impress the rest of his classmates, and he soon gained admirers. Mnóstwo dzieci zaczęło się z nim bawić. Lots of other children began to play with him. A więc Ramon miał jeszcze mniej okazji, żeby wlać Wiktorowi i jego znajomym. So Ramon had even fewer chances to hit Victor and his friends. I coraz, coraz mniej dzieci bało się Ramona. And fewer and fewer children were scared of Ramon. Nowi, odważni chłopcy i dziewczęta wyłonili się, bo zaczęli naśladować podejście Wiktora. New brave boys and girls emerged who copied Victor's attitude. I cały plac zabaw stał się lepszym miejscem. And the playground became a better place. Pewnego dnia w drzwiach szkoły ogromny tata Ramona zapytał go, kto to jest Wiktor. One day at the school door, Ramon's giant dad asked him who Victor was. To ten, to ten chudzielec jest tym twardzielem, który teraz rządzi się na placu zabaw? That skinny rake is the tough guy who is the new boss of the playground?
Jesteś żałosny. You are useless. Chyba ci wleję, żeby ci pokazać, jak się zachowuje prawdziwy twardziel. I am going to hit you and show you what a tough guy really is. To nie był pierwszy raz, kiedy Ramon był bity przez swojego tatę, ale to był pierwszy raz, kiedy tata Wiktora był na miejscu, żeby przerwać to złe, co się zaczęło dziać. That wasn't the first time that Ramon got hit, but it was the first time that Victor's dad was there to stop it happening. Twardziele nie biją dzieci, prawda? Powiedział tata Wiktora, stanąwszy pomiędzy nimi. Tough guys like us don't hit kids, right? Said Victor's dad, placing himself between them. Tacie Ramona przeszło nawet przez głowę, żeby uderzyć tatę Wiktora, ale zauważył, że ten mały, chudy człowiek był bardzo pewny siebie. Ramon's father thought about hitting him, but he noticed that the small, thin man was very sure of himself. I wiele rodzin stanęłoby po jego stronie, and that lots of families were there to stick up for him. No, poza tym miał rację. After all, he was right. Bicie dzieci to rzeczywiście nie było coś, co powinni robić twardziele. Hitting kids did not appear to be what tough guys did. I wtedy właśnie tata Ramona zrozumiał, dlaczego Wiktor mówił, że jego własny ojciec był prawdziwym twardzielem. That was when Ramon's dad understood why Victor said that his own father was a tough guy. Twardziel, czyli ktoś na tyle odważny, żeby znieść wszystkie ciosy, które spadały na niego w imię dobrej sprawy. One brave enough to put up with anything bad that came his way to stand up for what was right. Tata Ramona też chciał być twardzielem, prawdziwym twardzielem. Ramon's dad wanted to be that tough too. I tak tamtego dnia oni wszyscy porozmawiali sobie i rozstali się jako przyjaciele. And so that day they chatted all afternoon and left as friends.
I nauczyli się, że bycie twardzielem, w byciu twardzielem chodzi o to, co jest w środku. Having learned that being a tough guy is about what's inside. Bo to właśnie ze środka prawdziwy twardziel bierze swoją siłę, żeby walczyć z niesprawiedliwością. Because that is where tough guys get their strength from to cope with and fight unfairness.
Hey, little bear, where'd you learn that song?
You, Daddy.
Oh, you ready to go? Okay. Driving through town, just my boy and me, with a Happy Meal in his booster seat, knowing that he couldn't have the toy till his nuggets were gone. A green traffic light turned straight to red. I hit my brakes and mumbled under my breath as fries went a-flying and his arm covered his lap. Well, then my four-year-old said a four-letter word. It started with S, and I was concerned. So I said, son, now where'd you learn to talk like that? He said, I've been watching you, Dad, ain't that cool? I'm your buckaroo. I wanna be like you and eat all my food and grow as tall as you are.
Bye!